Bezprzewodowa echosonda do zarzucania wędką od pewnego czasu staje się coraz popularniejsza. Deepera znamy doskonale, ja go używam od dłuższego czasu. No ale co jakiś czas przychodzi czas na nowości. To jest najnowszy Deeper Chirp Plus. Deeper Chirp Plus. Cóż to takiego ta technologia Chirp? Dwa słowa o niej, bo to dość istotna rzecz. Standardowy sonar każdorazowo wysyła pojedynczy sygnał o pewnej określonej częstotliwości. Z racji tego, że odpowiedź zwrotna, która do nas przychodzi, pochodzi tylko i wyłącznie z tej właśnie jednej częstotliwości, to, co możemy zanalizować, nie jest zbyt skomplikowane. Czytelność i rozdzielczość takiego standardowego sonaru jest w takim razie dość ograniczona. No i tutaj z pomocą przychodzi technologia właśnie CHIRP. Sonar tego typu wysyła serię sygnałów, to już nie jest pojedynczy sygnał, to jest seria sygnałów o różnych częstotliwościach. No a później dzięki właśnie tej technologii każda częstotliwość, która wraca do nas, jest indywidualnie interpretowana. Ponieważ serie sygnałów o różnych częstotliwościach zapewniają dużo szerszy zakres informacji, właśnie ten sonar, ten system CHIRP gwarantuje dużo bardziej czytelny obraz o wyższej rozdzielczości. Jeżeli chodzi o częstotliwości, czyli o te stożki, są trzy stożki. Wąski o 7 stopniach, średni 16 stopni i 47 stopni to jest szeroki CHIRP, a więc naprawdę spory zakres. Tego wszystkiego my nie musimy wiedzieć. Najważniejsze, że te wskazania, które obejrzymy poprzez tą sondę, będą o wiele bardziej dokładne niż wskazania tego poprzedniego standardowego Deepera. Kolor zielony charakteryzuje właśnie system Chirp Deepera, Chirp Plus. Obudowa właściwie taka sama jak poprzednio, z twardego ABS. Też tutaj mamy dwa mocowania. Oczywiście mocowania, punkt mocowań są aż trzy w zależności od tego, gdzie będziemy używać. My rzucamy wędką, więc mocujemy to w tym punkcie. Oczywiście to, co w Deeperze najistotniejsze, znajduje się w środku. Też nie musimy wiedzieć, co to takiego jest, tylko tyle, że tutaj jest gniazdo do ładowania. Zbyt często tego nie musimy robić, właściwie tak szczerze mówiąc to raz na jakieś 4-5 miesięcy standardowo jeżdżąc na ryby. Mamy tutaj dwie uszczelki, szeroką w środku i drugą na zewnątrz, żeby wszystko było szczelne. Oczywiście my musimy dobrze to przykręcić. Tu są takie znaczniki, O, i one muszą ze sobą się zgrać, wtedy będziemy pewni, że wszystko jest tak, jak należy. Wędzisko i kołowrotek naprawdę nie jest to takie istotne, pod warunkiem, że to będzie dość solidny zestaw. Stosuję do tego krzywą ugięcia 3,5 funta dla bezpieczeństwa po prostu. A kołowrotek, każdy praktycznie model, jeżeli to jest Big Pit z większą szpulą, tym lepiej, bo łatwiej będzie nam tym rzucać. Żyłka oczywiście możemy zastosować tutaj przypon strzałowy, chociaż ja tego nie robię, wolę założyć nieco grubszą 0,35, 0,38 żyłkę bez zestawu, tylko z deeperem. To naprawdę może polecieć przy dobrych okolicznościach nawet 80 i 100 metrów. Natomiast przypon strzałowy, boję się tego, bo węzły do przyponu lubią się kleszczyć w przelotkach i czasami możemy mieć duży problem. No i oczywiście to, co najważniejsze, obraz tego, co przekazuje echosonda, wyświetlany jest na ekranie smartfona. Ja montuję smartfon, oczywiście można go przymocować do wędki, bo są specjalne uchwyty, natomiast wydaje mi się, że łatwiejszą rzeczą jest malutki taki statyw fotograficzny, do tego mocowany smartfon i doskonale, stabilnie to wszystko stoi. No to teraz czas uruchomić aplikację. Włączam aplikację Deeper. Proszę bardzo. Wszystko jest, ale nie do końca. Szukanie Deepera, no i zaraz się okaże, że smartfon jego nie znalazł. Rozłączono z Deeperem. Zgadza się, ponieważ Deeper, kiedy nie jest w wodzie, po prostu nie działa. Sonda wędruje do wody, no i poczekamy, aż nam się oba urządzenia połączą. No proszę bardzo, mamy już połączenie. Pokazuje 0,3, 0,2 metra. Deeper Chirp ma to do siebie, że ma bardzo duży zakres głębokości. Od 15 cm od powierzchni już pokazuje, co się dzieje, aż do 100 metrów. Oczywiście my tego nigdy w wędkarstwie karpiowym nie wykorzystamy. Najwyższa pora na zbadanie wody. Jestem tutaj po raz pierwszy. Znalazłem, wydaje mi się, całkiem fajne miejsce, dlatego że tutaj jest takie zwężenie, półwysep po drugiej stronie tego niewielkiego jeziorka. Mam nadzieję, że znajdę jakieś ciekawe miejsca. Na razie dno jest płaskie, chociaż tu widziałem jakieś zagłębienia. Są jakieś takie drobne zagłębienia. To jest dość istotne, bo być może przy dokładnym odczycie głębokość 2 metry są to doły kopane przez karpie, co jest bardzo, bardzo możliwe. Na razie głębokość bez zmian. I tu coś nam się już zaczyna dziać, właściwie wypłycać w naszą stronę. Dno jest takie dość mocno pofałdowane. Tak, tu już jest płytko. Teraz, no tak, płytko, bo Deeper jest mniej więcej 20 metrów od brzegu, więc te odległości nas nie interesują. Rzucam w inne miejsce, ale popatrzmy, 28 stopni na powierzchni, przy powierzchni wody. Bardzo, bardzo ciepła woda, więc no, aż taka dobra informacja to dla mnie dzisiaj nie jest. Fajne miejsce, bo jestem tutaj schowany za tymi trawami i wydaje mi się, że łowiąc na tym przesmyku pod drugim brzegiem, niedaleko, bo to jest za 30 metrów, być może są szanse, że ryby właśnie tędy będą przechodzić, więc nawet nie wstaję. Zarzucam pod drugi brzeg i zobaczymy, co tutaj na dnie się będzie działo. Kanał jest pogłębiający się, ale dno raczej płaskie. Coś tam na dnie się dzieje. Nie jest to czyste i jednolite dno. No to dobrze. Więc to jest jedna z takich opcji. Natomiast za chwilę sprawdzę w obszarze na otwartą wodę. Zobaczymy, jak tam wygląda spad dna. 3,5 metra, czyste dno, nic charakterystycznego. No, mam wrażenie, że czeka mnie dobre 15-20 minut obrzucania wszystkiego naokoło, żeby znaleźć jakieś ciekawe miejsca do położenia zestawów. Zobaczymy, co w tych nenufarach się dzieje. Przede wszystkim chodzi mi o głębokość i o tym, co jest na dnie. Tu jest bardzo płytko, jest pełna 1,5 metra, no ale to nic, absolutnie nic nie szkodzi.
Tak, widać, że rośliny. A myślę, że to może być jedno z ciekawszych miejsc. No i mam rybę. <laughs> Jedno z ciekawszych miejsc tutaj. Ewentualnie, chociaż bardzo niebezpieczne, bo nie mając środka pływającego, łowię tylko z brzegu. Branie karpia w takiej gęstwinie może źle się skończyć. Możliwości aplikacji Deeper oczywiście są dużo większe niż tylko pokazanie tego, co jest w wodzie, co jest na dnie. To jest również mapa, mapa nie tylko terenu, obszaru, ale mapa tego, co robiliśmy z Deeperem, czyli każdy rzut, każde zbadanie danego obszaru jest tam w chmurze zapisywane i później to wszystko możemy odtworzyć. To jest bardzo ważne i fajne, kiedy następny raz chcemy tutaj przyjechać. Nie musimy drugi raz badać dna, bo wiemy, gdzie, co jest i jak to wszystko wygląda, jakie są głębokości. To jest ten niewielki obszar, który zbadałem tu wśród grążeli. Naturalnie później jeszcze dokładniej to wszystko obrzucam, żeby zobaczyć, jak wygląda obszar. I z tego zresztą będzie później można zrobić mapę, ale to jest zupełnie inna historia. Zresztą mówiłem o tym w jednym z poprzednich filmów właśnie prezentujących Deepera. Oprócz mapy, oprócz tych głębokości mamy również inne możliwości, jak na przykład aparat. Możemy zrobić zdjęcie tego obszaru wody, który zbadaliśmy, żeby później łatwo wszystko zlokalizować, zobaczyć, czy to jest dokładnie to miejsce, w którym byliśmy poprzednio i te wszystkie zdjęcia również tam gdzieś w chmurze są zapisane. Aplikację Deeper wszyscy użytkownicy tego urządzenia oczywiście doskonale znają. No i może krótka tylko zapowiedź tego, że już niedługo, pod koniec sierpnia tego roku, pojawi się zupełnie nowa aplikacja Fish Deeper z tym wszystkim, co oferuje ta aplikacja, ale także z zupełnie nowymi możliwościami. Trzeba będzie oczywiście spróbować.